Czasem trzeba się pokazać. Słychać mnie? Nie, oczywiście, bo nie wziąłem mikrofonu. Dzień dobry. Ale słychać było dzwonek? No więc pokazuje się z rzadka. Myślę, że to wszystkim zrobi dobrze. Dzisiaj piątek, 9 kwietnia. Jeszcze będę dzisiaj u Łukszy, ale nie na YouTubie, bo YouTube oczywiście już rzadko pokazuje telewizję w Realu 24. A tak poza tym to jeszcze przedwczoraj się pokazałem z Dominikiem Cwikłą w telewizji co ja mówię? Korona TV, Korona, Konfederacja Korony Polskiej. Zaraz wrzucę do opisu tego filmu, <clears throat> wrzucę adres do tamtego. Ale generalnie nie chcę się specjalnie już mądrzyć, bo już jesteśmy na prostej, wszystko idzie ku dobremu, prawda? No to po co tam ja się będę mądrzył? <clears throat> Wszyscy wszystko wiemy. Ta wojna żydowska w tytule jest nawiązaniem do tego, co za 10 dni będziemy tutaj świętować w Warszawie. To będzie rocznica wybuchu powstania w getcie. Wojny żydowskie, jakkolwiek bywały, to duże wojny w historii. Sam termin wojna żydowska pochodzi ze starożytności, od Józefa Flawiusza, żydowskiego historyka, który zajmował się taką wielką wojną żydowską na terenie Judei czy na terenie Ziemi Świętej w II wieku po Chrystusie. Te wojny były zwykle nieudane. No ostatnio Żydom izraelskim udają się wojny takie naprawdę zwycięskie. W drugiej połowie XX wieku mieli takie. Co dalej z Izraelem, to oczywiście nie jest jasne, to jest osobny temat, natomiast no, faktem jest, że Żydzi okazali się narodem skutecznym w wojnie, jak w pradawnych czasach starotestamentowych. Powstanie warszawskie, bo tak mówią na zachodzie, mówią powstanie warszawskie, bo o innym powstaniu warszawskim często, no do niedawna przynajmniej, świat nie wiedział. Polacy nie mają tej mocy, co Żydzi w głoszeniu swoich prawd. W każdym razie to powstanie w getcie, ja miałem taką niefachową wiedzę, bo jestem historykiem od innych spraw, że miało sens, bo i skoro wszyscy mieli zginąć, to nie chcieli ginąć na kolanach. No, a w tym chaosie powstańczym komuś się udało uciec, ale właśnie wyjaśnili mi fachowcy, że powstanie było bez sensu, jak większość powstań, bo Żydzi poza tam tymi funkcyjnymi mecenasami i innymi lekarzami, którzy z tej górnej półki żydowskiej, warszawskiej, którzy się najęli do Niemców w zamian za no, zaoszczędzenie w zagładzie znajęli się do pilnowania swoich pobratymców, no to cała reszta poszła do gazu. Także powstanie się ponoć nie udało, nie miało sensu, było nieracjonalne, podobnie jak wiele innych powstań, ponieważ powstania są generalnie wszczynane spod uszczenia wrogów powstańców. Jeżeli Polak wszczyna powstanie przeciwko Rosjanom, to znaczy, że pewnie namówił go do tego jakiś wróg Rosjan, który chce związać rosyjskie siły. Jeżeli Polak powstaje przeciwko Niemcom, no to pewnie wróg Niemców go namówił do wykrwawienia się. Jeżeli Arab gdzieś na Półwyspie Arabskim podnosi powstanie przeciwko swojemu nielubianemu władcy, to pewnie ktoś go też do tego namówił, może Irańczycy, może ktoś inny. Tak to z powstaniami bywa. No i ja teraz zmierzam do powstańczej, czy też generalnie gwałtownej, takiej przemocowej drogi walki o swoje prawa. Bo sytuacja z tak zwaną pandemią, a dokładniej mówiąc ze szczepionkami, no zmierza być może w niebezpiecznym kierunku. Chociaż moim zdaniem wyszliśmy na prostą, bo świadomość milionów ludzi na świecie, wielu milionów, setek milionów, może miliardów nawet, jest pobudzona. Coraz więcej ludzie wiedzą, rozumieją, także ludzie w instytucjach, także instytucjach państw. Całe duże obszary oderwały się od obozu pandemików, duże obszary w Stanach Zjednoczonych, cała Rosja, w gruncie rzeczy Chiny, chociaż tam są inne zagrożenia, no o wolności nie mówmy. A więc zagrożenie właśnie jest, to szczepionkowe zagrożenie może przybrać dwa kształty. Albo kształt tych nieszczęsnych paszportów, segregacji, albo kształt przymusu. Zakładam, że jedno i drugie razem nie ma sensu, że jest albo jedno, albo drugie. Na razie widzimy bardzo posunięte, już zaawansowane prace nad paszportami szczepionkowymi w Europie, w Unii Europejskiej, w Stanach Zjednoczonych, z tym, że już wiadomo, że nie w całych Stanach, tylko w tej części, która no, rządzonej przez demokratów głównie, także w Izraelu, co jest wielką tragedią narodu żydowskiego w Izraelu, bo naród żydowski jest także poza Izraelem, a także narodu arabskiego i narodu rosyjskiego, bo obywatele Izraela, te 9 milionów obywateli, to są w dużej mierze przecież imigranci, którzy na co dzień mówią po rosyjsku, czy miejscowi, którzy mówią po arabsku, nawiasem mówiąc, ci Arabowie, muzułmanie, w większości teraz już chrześcijan tam prawie nie ma, są oczywiście genetycznie, <laughs> można powiedzieć, potomkami dawnych Żydów, którzy tam mieszkali. Oczywiście.
Kim mają być? To nie są najeźdźcy. To są ludzie, których przodkowie w 1600, 1700 lat temu, powiedzmy, prawie przyjęli chrześcijaństwo. Byli, no powiedzmy, prawosławnymi, umownie rzecz biorąc, chrześcijanami przez kilka pokoleń. Potem przyszła władza muzułmańska i znaczna ich część przyjęła islam sunnicki. Ale ich przodkowie byli Żydami, nie byli to, Żydzi nie zostali wypędzeni z Ziemi Świętej. Część, było wiele fal emigracji, tak, ale nie było wielkiej wypędzenia Żydów przez Rzymian. To bzdura oczywiście. Bzdura obecna naturalnie w mitologii państwa Izrael. No ale przepraszam, znowu dygresja niepotrzebna o Żydach, o tych Żydach ciągle. Tymczasem ważne są szczepienia. Szczepienia są ważne, bo pojawił się wczoraj po południu, pojawił się w mediach, pojawiła się decyzja Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, sądu starszego niż Unia Europejska, starszego niż Europejski Trybunał Sprawiedliwości, sądu, który ma pewne przełożenie na państwa europejskie, państwa Rady Europy, no, która jest, jak wiem, starszą instytucją ponadnarodową niż Unia Europejska. Tam w Strasburgu, no wiemy, nasi obywatele upominają się o różne odszkodowania od polskiego państwa za łamanie praw człowieka, chociażby przez wyroki sądowe, przez decyzje administracyjne. I kilka lat temu poskarżyli się Czesi. Czesi poskarżyli, że pewna rodzina została ukarana grzywną i ich dzieci nie mogły pójść do przedszkola, bo te dzieci nie zostały zaszczepione jedną z dziewięciu, jednym ze szczepień obowiązkowych w tym kraju, w Czechach, <clears throat> przeciwko jednej z dziewięciu tam właśnie wskazanych chorób. Europejski Trybunał Praw Człowieka orzekł, że nie jest to pogwałcenie ta grzywna i ten zakaz, niedopuszczenie dziecka do przedszkola nie jest pogwałceniem praw człowieka, ponieważ to jest środek prewencyjny, tak, profilaktyczny. Czyli to nie jest kara, grzywna i niedopuszczenie do przedszkola, to nie jest kara, tylko to jest profilaktyka zakażeń.
Nie jest to bardzo ważny, to nie jest to najważniejszy trybunał w Europie. Wyrok nie jest być może bardzo ważny, może jest przypadkowy nawet, bo po prostu przez ileś lat sprawa się toczyła. Kiedyś było trzeba wydać decyzję, czy też wyrok, nawet nie wiem, czy to jest decyzja, czy orzeczenie, to ktoś mnie zaraz poprawi, a od razu dygresja kolejna na Facebooku. Ten tekst jest u mnie na profilu. Nie podaję go w opisie filmu, bo chcę zachęcić Państwa do zaglądania na mój profil, gdzie teraz się udzielam znacznie bardziej niż na tym kanale. Znowu dygresja, no będę, po prostu wiem o tym, że prędzej czy później z YouTube'a i tak będę musiał zniknąć, więc a z Facebooka pewnie też, ale uwaga, będą inne, już są inne media społecznościowe i oczywiście już mam inne konta, w razie czego właśnie na Facebooku będę donosił, gdzie się przenoszę. Na dobre. No dobra, więc co z tym orzeczeniem, czy też decyzją ETPC? Otóż może to być przypadek, może nie być przypadek, ale myślę, że strzeżonego Pan Bóg strzeże. No i może warto wziąć pod uwagę znowu po kilku miesiącach tę perspektywę przymusu szczepień. Myślę, że jest mniej prawdopodobna, znacznie mniej niż paszporty szczepionkowe, które widzimy, że są już, po prostu są. Natomiast jest to możliwe. Jest to perspektywa no, straszna, ale dlatego właśnie trzeba dużo wcześniej być na nią przygotowanym, żeby nie dać się sprowokować do powstania, które zawsze jest nie w interesie powstańców, tylko tych podżegaczy. Zamiast powstania, bo przecież jednak wiele milionów Polaków, podobnie jak zwykle od 40 do 50%, także innych narodów, nie akceptuje przymusowych szczepień, czy w ogóle nie chce się zaszczepić tymi niebezpiecznymi preparatami, które nam są oferowane. Znowu dygresja, są oferowane też bezpieczne, ale to nie są te, które wybiera Komisja Europejska, czy wybiera rząd polski. Są bezpieczne. Jedna szczepionka europejska jest szczepionką po prostu, taka francuska. Są indyjskie, są chińskie, są rosyjskie, a wśród nich są po prostu szczepionki tradycyjne. Ale tego nie. Ma być eksperyment. Mamy być królikami, czy też jak mówią Anglosasi, gwinejskimi świnkami.
Tak, czy świnkami morskimi po prostu. Więc na wypadek, gdyby jednak coś się miało wydarzyć, to ja tylko powtórzę to, co w pewnych środowiskach, w grupach ludzi zaangażowanych w te nasze sprawy obronne. W grudniu jeszcze pamiętam, bojąc się właśnie przymusu, namawiałem do tego, żebyśmy tworzyli lokalne zespoły interwencyjne. I to jest konkretna propozycja, żeby o tym już teraz pomyśleć. W każdej miejscowości, tam gdzie są świadomi zagrożenia Polacy, oczywiście też nie Polacy, bo przecież w Polsce są nie tylko Polacy. I są całkiem fajni nie Polacy. Więc twórzmy, przynajmniej na razie miejmy kontakt z myślą o tym, żeby taka drużyna interwencyjna mogła powstać, bo może, niezależnie od tego, że powstania nie wzniecimy, może nas czekać konieczność fizycznej obrony ofiar przymusu. Nie wiadomo, jak to byłoby zorganizowane ze strony aparatu przemocy, przymusu państwa polskiego, ale niezależnie od tego, czy to byłaby do tego używana policja, czy inne służby, czy jakkolwiek inaczej, to trzeba być przygotowanym na to, żeby stawić opór. I to musi już być opór fizyczny. Bez strzelania, bez podkładania bomb, bez podpalania willi Kaczyńskiego, czy strzeżonego osiedla, na którym mieszka Morawiecki. Zresztą może premier się zmieni do tego czasu. Bez, tak tylko po prostu w obronie, w obronie. Tak jak mogę stanąć, ja mogę stanąć w obronie, to zgodne z prawem, mogę stanąć w obronie bitego współobywatela, czy w ogóle kogoś na ulicy, tak? Co zresztą robiłem w życiu. Zdarzyło mi się to kilka razy w życiu, że po prostu trzeba było fizycznie się zaangażować w czyjąś obronę. Raz to była obrona przed kontrolerami. To jeszcze były czasy, kiedy kontrolerzy bili i szarpali. Całkiem niedawno, 20 parę lat temu. Tak więc możemy to robić. Taka interwencja jest uprawniona. Zresztą wiemy, że na przykład w przypadku obrony kościołów była stosowana na jesieni przez wtedy powstałą Straż Narodową Roberta Bąkiewicza. Mamy do tego prawo i przygotujmy się do tego na wszelki wypadek, na razie powiedzmy sobie organizacyjnie, także koncepcyjnie. Ja będę też myślał o tym, jak to głębiej się tym zająć.
No i tak właśnie od wojny żydowskiej doszliśmy do drużyn interwencyjnych. A coś w tym jest, coś w tym jest. No właśnie. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Nie wiem, kiedy się znowu pokażę, jestem bardzo zajęty, ale cały czas myślę, że przychodzą mi do głowy pomysły, o czym tu by pogadać, po czym z tego rezygnuję z różnych powodów. Dziękuję bardzo.